To jest trudne pytanie, bo z jednej strony nie uważam, że powiedziałam coś złego w tym sensie, że nie było moją intencją, żeby komukolwiek sprawić przykrość. Natomiast jeżeli ktoś się poczuł urażony i komuś sprawiłam przykrość, to jest ostatnia rzecz, którą chciałabym zrobić. I unikam takich sytuacji. Sama jestem często ofiarą hejtu i jakichś niewybrednych komentarzy, więc absolutnie nie chciałabym kogoś stawiać w podobnej sytuacji. Natomiast faktem jest, że słownikowo słowo przystojny nie oznacza osoby ładnej z twarzy, tylko osobę postawną. No i w założeniu tradycyjnie słowo było używane na określenie ludzi, którzy są wysocy. Nie tylko mężczyzn, również kobiet. Kobieta niekoniecznie ładna, a postawna, mówiło się o niej kobieta przystojna. Tak ja to słowo znałam, tak je rozumiałam. I dla mnie nie było absolutnie niczym szokującym czy oceniającym w żadnym sensie, że powiedziałam, że mężczyzna 170 cm wzrostu, trudno o nim powiedzieć, że jest mężczyzną przystojnym. Z takiego mojego rozumienia tego słowa. Nie była to też wypowiedź tycząca się ogółu mężczyzn, czy też ocena tego, jakich ja mężczyzn uważam za atrakcyjnych, czy jakimi ja się interesuję, bo to nie była moja prywatna opinia dotycząca mężczyzn w ogóle, tylko tej konkretnej osoby. W momencie, kiedy padły słowa Agnieszki Woźniak-Starak, że może to było niedelikatne i może ktoś się poczuł urażony, no to ja się zreflektowałam, że oczywiście przepraszam, gdyby ktoś się poczuł urażony, bo to nie była moja intencja. Była to rozmowa na temat Toma Cruise'a i mojej oceny tego, dlaczego ja nie jestem urzeczona jego osobą i dlaczego nie uważam go za bożyszcze Hollywood. Natomiast, tak jak powiedziałam, wydaje mi się, że nie jest też może za dobrze, że tak bardzo ostro podchodzimy do siebie nawzajem i nie dajemy sobie nawzajem tego marginesu błędu. Proszę pamiętać, że jestem w telewizji na żywo. Wszystkim nam się mogą zdarzyć i przejęzyczenia, i niefortunne sformułowania, z którego, tak jak mówię, wycofałam się, bo jest ostatnią rzeczą, którą bym chciała, to sprawić komuś przykrość. I posądzanie kogoś od razu o najbardziej negatywne intencje i najbardziej negatywna interpretacja czyichś słów nie posuwa nas naprzód i nie sprawia, że milej nam się ze sobą funkcjonuje. Ilość komentarzy, które ja dostałam i życzeń śmierci i ocen moich, że jestem wielorybem, że jestem grubą świnią, że grube kobiety, którą ja niby jestem, że też nie są atrakcyjne, życzeń mi śmierci, obrażania moich dzieci, moich rodziców i tak dalej, jest naprawdę niezliczona i mi się wydaje, że to trochę jednak jest może nie do końca właściwa reakcja od osób, zwłaszcza które mnie posądzają o brak delikatności. Wydaje mi się, że gdybyśmy byli wobec siebie trochę bardziej życzliwi, nawet w takim założeniu, że może ktoś jednak nie miał nic złego na myśli, bo naprawdę nie miałam, to po prostu by nam było trochę milej w trudnym czasie, w którym przyszło nam żyć.